Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Jedzenia z Ą Ę, czyli programie, w którym opowiadam Wam, co się kryje pod różnymi dziwnymi nazwami w restauracyjnych menu. Jesteśmy w trakcie naszej włoskiej serii, której partnerem jest San Pellegrino Acqua Panna. Dziś na stole mam Acqua Pannę nie bez powodu, o tym powiem pod koniec odcinka. A dziś będziemy rozmawiać na temat spaghetti carbonara. Naszym dzisiejszym bohaterem jest spaghetti carbonara, czyli ulubiony makaron wszystkich Polaków. Brawo, brawo. No i za chwilę odpowiemy na to mityczne pytanie ze śmietaną, bez śmietany i dlaczego. O tym wszystkim będę mówić. Ale na razie porozmawiamy o tym, czym jest spaghetti carbonara w swojej pierwotnej wersji. Jest to makaron bardzo prosty, który bazuje na e, żółtku, bądź czasami całym jajku, ale raczej żółtku, pomieszanych zwykle serach pecorino i parmezanie. Parmezan jest bardziej popularny, pecorino jest za to dużo bardziej słony, no i jest serem owczym, co jest bardzo dużą różnicą. I pieprzu. To w zetknięciu się z gotowaną wodą z makaronu robi wspaniałą emulsję, co powoduje, że makaron jest piękny, błyszczący, śmietankowy wydawałoby się, ale czy ta śmietana tam jest? Okazuje się, że tej śmietany teoretycznie nie powinno tam być, jeśli chcemy być zgodni ze sztuką. Śmietanę do tego makaronu dodali Amerykanie dużo po czasie, kiedy został on wymyślony. Zaraz Wam powiem dlaczego. Makaron carbonara jest młodym makaronem. Historia spaghetti carbonara jest dużo, dużo krótsza niż chociażby historia makaronu bolońskiego, o którym rozmawialiśmy ostatnio, bo jest to historia z naszego dwudziestego wieku, jeszcze przed chwilą naszego. I ma ona swój początek podczas drugiej wojny światowej. Są dwie teorie. Pierwsza teoria, która wyjaśniałaby nazwę carbonara, jest taka, że to była potrawa gotowana przez górników. Carbone to jest po włosku węgiel i dlatego ta potrawa się tak nazywa, że teoretycznie robili ją górnicy, którzy przyszli z Umbrii do Lazio. To jest jedna teoria. Druga wersja, która podobno jest bardziej prawdopodobna, to taka, że wymyślili tę potrawę alianci stacjonujący w Rzymie w czterdziestym czwartym roku i w ich racji żywieniowej, bardzo skromnej, znajdowały się dość kaloryczne e, składniki, z których wymyślili oni e, ten oto makaron, bo znajdował się tam boczek, być może było to właśnie włoskie guanciale, które jest najbardziej polecane do spaghetti carbonara, pancetta też absolutnie się nadaje. E, Były jajka, e, był również ser, też pewnie był to pecorino lub parmezan, tego dokładnie nie wiemy i też się to na pewno zmieniało. I podobno to oni wymyślili ten makaron, który został rozpopularyzowany potem na cały świat. No dobrze, no to teraz wyjaśnijmy sobie w końcu kwestię tej śmietany.
W wielu przypadkach dodaje się śmietany, natomiast zdecydowanie nie jest to zgodnie ze sztuką. Śmietana zaczęła być dodawana, kiedy ludzie nie do końca potrafili sobie poradzić z, z emulgowaniem tego jajka z gorącym makaronem, żeby powstała ta idealna kremowość tego makaronu, więc dodawali śmietany, żeby im się to jajko nie zważyło, nie zrobiła się jajecznica na makaronie i sobie chcieli ułatwić, dodając śmietany. Inna sprawa jest taka, że Amerykanie, którzy bardzo lubią spaghetti carbonara, ale też bardzo lubią rzeczy, które mogą wyjąć z pudełka. No i właśnie, z pudełka da radę wyjąć pasteryzowaną śmietanę, dużo gorzej z jajkami i dlatego sos, który możecie kupić do tej pory w Stanach Zjednoczonych na, do użycia do spaghetti carbonara, zawiera oczywiście w sobie śmietanę, bo jest to dużo łatwiejsze do zapaczkowania. Ja osobiście nigdy nie byłam wielką fanką spaghetti carbonara, bo dla mnie to było po prostu bardzo dużo, e, bardzo dużo boczku i bardzo to było tłuste i w ogóle niespecjalne, ale chyba tak jak z wieloma daniami i dlatego też Wam e, bardzo szczerze radzę, żebyście się nie zrażali za szybko, bo czasami jest to po prostu kwestia tego, że nie zjedliśmy tego dobrego e, i dajmy jeszcze szansę, że może kiedyś nam posmakuje. Mi w końcu posmakowało. Zjadłam pyszny makaron carbonara z guanciale, idealnie stostowanym, że fragmenty tłuszczu były wytopione, inne były takie zastygnięte, pyszne, z dużą ilością pieprzu, bo ja pieprz uwielbiam. No, bardzo, bardzo dobry makaron i teraz chętnie go robię sama. Tutaj mamy idealnie zeszklony mm, makaron, oblepiony cały y, tym żółtkiem z dodatkiem idealnej y, włoskiej pancetty w tym wypadku. Tu mamy pecorino. Pecorino możecie rozpoznać po tym, że w przeciwieństwie do parmezanu jest dużo bielszy ze względu na mleko, mleko owcze, a nie mleko krowie. No i jest też bardziej słony, o czym chyba mówiłam. Właśnie przez tę słoność tego makaronu, która wynika i z boczku, i z sera, lepsze do tego dania będzie woda niegazowana, aquapana, dlatego że jej pewna taka miękkość spowoduje, że złagodzi nam tę słoność, będzie idealnie otulała nam całe usta i wyciągnie bardzo dobrze sam smak boczku, nie tylko właśnie te słone nuty. Nie jest to ostry makaron, nie jest to bardzo tłusty makaron wbrew pozorom, mimo że tak się może wydawać. Dlatego ta woda się nada dużo lepiej niż na przykład San Pellegrino, które pasowało do spaghetti bolońskiego, które jest bardziej mocne w smaku, dużo cięższe. Tutaj zdecydowanie aquapana wystarczy, więc ja się zabieram do jedzenia. Was zapraszam, żebyście szukali swojego idealnego makaronu carbonara, chyba że robicie taki w domu. W takim razie możecie napisać mi swój przepis w komentarzu albo mi wysłać zdjęcie na Instagrama. Ja bardzo chętnie zobaczę. Jak będziecie chcieli, to się też podzielę swoim przepisem na carbonarę. Więc ja jem. Smacznego i do zobaczenia.